Czy pójdziesz na wojnę, gdy prawdziwi właściciele sejmowych marionetek kiwną palcem, wskażą kierunek Rosja? Czy zgodzisz się ginąć za interesy starych dziadów, co siedzą sobie w garniturkach, lekką ręką beznamiętnie decydując o życiu i śmierci, o biedzie i kalectwie? Jak ochoczo będą cię namawiać medialne nierządnice, zgnilizna z Warszawki. Ekrany zapłoną od propagandy, od patriotycznych banałów. Powiedzą wam, jaki to honor i chwała, a sami uciekną w razie zagrożenia. Wyślą polską krew na przemiał. Maszynka do mięsa na pełnych obrotach, urwane kończyny, krzyk i śmierć. Za kawałek pagórka zdobyty na chwilę, za inny kolor na mapie. Każą strzelać do obcych ludzi, których w życiu nie widziałeś. Najgłośniej namawiać będą ci, których pobór nie dotyczy. Dupsko w ciepełku i morda wyszczekana, a ty, chłopie, idź i giń. Za dużo czasu w Call of Duty spędzili niektórzy. Hurdur bij kacapa, spam w internecie. Po czym matka woła na obiad. Skończysz jako wybuch w kompilacji wideo z podłożoną muzyką. Matoły zagrzmią, że tu Ruscy wjadą. Nie możemy z nimi graniczyć. Mimo że graniczymy już od dawna obwodem kaliningradzkim. Geografia taka trudna. Ten kraj toczy nowotwór, który trzeba usunąć, zanim nas zamienią w dwunogie cele dla dronów. Czy chcesz, żeby twój ostatni moment poprzedzony był zesraniem się w gacie ze strachu i obawy, po czym ostatni świst kuli i twoje światełko zgaśnie? Zostaniesz cyferką w statystyce, która nic nie zmieniła.